Cześć! Z tej strony Sylwia Zając i zapraszam Was do cyklu podsumowań najważniejszych newsów z branży w magazynie Rekruter. A więc zaczynajmy. Chciałam zwrócić Waszą uwagę na artykuł dotyczący tego, jak firmy przeciwdziałają koronawirusowi. Zrobiliśmy anonimowe badanie dla topowych pracodawców, w którym zapytaliśmy o różne rozwiązania, które pracodawcy zastosowali w związku z przeciwdziałaniem koronawirusa. Ponadto stworzyliśmy takie zestawienie dotyczące pakietu pomocowego dla przedsiębiorców. Porównaliśmy propozycje z Polski, z Anglii, z USA na temat właśnie tych rozwiązań, które rządy tych państw wprowadziły. Dodatkowo zwróciliśmy też uwagę na komunikację na LinkedInie w dobie koronawirusa. Zrobiliśmy taki przegląd wybranych agencji rekrutacyjnych i pracodawców i sprawdziliśmy ich posty i wpisy właśnie na temat tego, jak się komunikują. Myślę, że to już daje taki obraz na temat trendów, które nastąpiły w obecnym czasie w takiej komunikacji. Warto jeszcze zajrzeć do artykułu dotyczącego młodych talentów i tego, czy obecna sytuacja wpłynie na opóźnienie ich wejścia na rynek pracy. Wiemy, że trwa teraz nauczanie zdalne, ale nie wiemy wciąż, czy egzaminy maturalne bądź sesje egzaminacyjne nie zostaną przesunięte, co też w konsekwencji nie opóźni wejścia na rynek pracy, więc taki temat też poddaliśmy refleksji. Oraz sprawdziliśmy też, jak wygląda obecnie sytuacja na rynku pracy we Włoszech. Mieliśmy okazję porozmawiać z mieszkańcami Włoch, zrobiliśmy przegląd portalu pracy włoskiego i sprawdziliśmy, jak Włosi sami reagują na obecną krytyczną sytuację w ich kraju. Także serdecznie zachęcam do lektury naszych artykułów. Jeśli macie jakieś komentarze, feedback odnośnie naszych treści, będziemy wdzięczni za wszelkie sugestie i do usłyszenia w następnym przeglądzie.